Dary naszymi, choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumykiem ruczeniem,
Żeby przywrócić śpiewanie przy figurkach, przy krzyżach, przy drożnych, właśnie tych pieśni maryjnych. I powoli się to udaje, bo tutaj z tej góry jakby to echo na to całe Ponidzie gdzieś tam oddziaływało. Trzeba dużo, dużo czasu, żeby jakoś jeszcze ludzi przekonać, że warto śpiewać, bo kto śpiewa, to się dwa razy modli.
wdzięcznym strumykiem ruczeniem, ta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
Piękno.
Rozmawiam z panem Czesławem Siekierskim, który jest przewodniczącym, eurodeputowanym i tak dalej, a tak naprawdę jest przesympatycznym człowiekiem. Jesteśmy na Górze Świętej Anny, bo
Pierwsze wzgórze, w którym co roku w maju są piękne śpiewania maryjne, które są naszą tradycją nie tylko związaną z naszą wiarą, z wielkim oddaniem Polski, narodu polskiego dla Matki Bożej, ale jest także takim pięknym zwyczajem już i tradycją patriotyczną, bo to jest polski obyczaj, nam przypisany, przez nas stworzony. Zatem jest to miejsce tak piękne na Ponidziu, w Pińczowie, że kiedy się patrzy na ten piękny widok nie tylko na Pińczów, ale daleko hen, hen poza Pińczów, to rzeczywiście radość w sercu dla piękna Ponidzia.
Do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Do kogóż mamy wzdychać nędzne dziadki, tylko do Ciebie, ukochanej Matki, u której serce Otwarte każdemu, a osobliwie nędzom strapionemu.
Któż nie zna na przykład sławy wielkiego króla Stefana Batorego? Jan trzeci Sobieski, broniąc chrześcijaństwa, poszedł aż pod Wiedeń. Zwyciężył Turków, a papieżowi napisał: niby Cezar nowy, przyszedłem, zobaczyłem, Bóg zwyciężył.
Tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo, przez Twego Syna konanie, uproś sercom zmartwychwstanie, Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo.
Ale jednak te spotkania przy kapliczkach, których jest tak dużo na Ponidziu, chyba na, w żadnej, w żadnym regionie nie ma tak dużo kapliczek jak na Ponidziu, no, o, pokazuje pewną no, o, historię, powrót do, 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 do naszych korzeni i stąd dobrze, dobrze się stało, że kultywowany jest ten piękny obyczaj, gdzie wszyscy jesteśmy razem przy tych krzyżach, przy kapliczkach.
A kto serce dobroć sama, najczulsze z córek Adama, jest otwarte w każdy czas, samo szuka, wzywa nas. Pójdźcie do mnie, dziatki moje, wyczerpnijcie łaski zdroje. Kto mnie znajdzie, życie ma, temu Syn Nie da.
Był w Częstochowie zakonnik, ojciec Kordecki, który nie stracił wiary w Boga i ufności do Matki Bożej. To właśnie ten ojciec Kordecki przybył z Pińczowa, gdzie był przeorem tu w klasztorze. Ta kaplica może pamięta tego człowieka, który uratował Jasną Górę i Polskę.
Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści sroż przeszytego. Wołajmy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Wołajmy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Gdzie my, o Matko, a gdzie pójdziemy i gdzie ratunku szukać będziemy? Gdyśmy ściśnieni bólu cierniami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Gdyśmy ściśnieni bólu cierniami, ucieczko grzesznych, módl się za nami.